Dzisiaj biegniemy, dopóki nie złapie nas Adam Małysz.
I zaczynamy ten bieg od porządnej rozgrzewki.
O, z WF-u poszedł, dawaj. Dawaj, Glęcu.
I ten bieg polega na tym, że wszyscy na całej kuli ziemskiej startują w jednym momencie i uciekają przed autem pościgowym, które wystartuje 30 minut po starcie.
Dobra, to jest casting do Twój bieg 5.
Twój bieg 5.
Tak.
To ja bym nie przeszedł.
No i w końcu przyszedł czas na to, żeby wystartować, no i zobaczymy, jak daleko jestem w stanie dzisiaj dobiec. I przed tym biegiem wyznaczyłem sobie cel, żeby przebiec od 15 do 20 km. No i wiecie, generalnie byłbym w stanie przebiec o wiele więcej. Tylko tutaj meta jest ruchoma i auto będzie cały czas przyspieszało i jak cię minie, to już kończysz bieg, więc trzeba biec w miarę szybko. No i żeby przebiec 20 km, trzeba to zrobić z tego, co się orientuję, w około godzinę 50. I cały ten bieg jest charytatywny pod hasłem pobiegnij dla tych, którzy nie mogą, i wszystkie pieniądze zebrane podczas tego biegu są przeznaczane na badania urazów rdzenia kręgowego i w tym roku zostało uzbierane ponad 8,5 miliona euro. A wracając do samego biegu, to w trójkę z Glencem i Danielem mieliśmy podobny cel i trzymaliśmy się razem do momentu, w którym niestety.
Dobra, panowie. Widzimy się na meczu. Dobra, powodzonka.
Walczyłeś dzielnie, bohaterze!
No i zostaliśmy teraz sami, tylko pytanie, czy uda nam się w dwójkę teraz razem dobiec do końca. I generalnie to naprawdę wielki szacun dla Kuby, bo bez przygotowania biegł ze mną przez cały bieg tym samym tempem.
Dajesz radę, jak nie poddawaj się! Ciśniesz z tym!
I tak samo wielki szacunek dla każdego, kto wziął udział w tym biegu i mam nadzieję, że widzimy się z wami też w następnym roku. I nie martwcie się, nie musicie biegać szybko, możecie biegać jak chcecie, każdy bieg swoim tempem. I nam się udało biec tempem 5:40 przez całą trasę, no aż do momentu, w którym Adam Małysz nadjechał.
Jedzie, jedzie tutaj chyba, co? Jedzie, jedzie. Jedzie, jedzie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie, nie, nie. Tam jest 18!
No i ukończyliśmy bieg z wynikiem 17 km i 900 metrów.
Mamy to!
Jedzenie.